Janusz wstaje pierwszy, zanim słońce drgnie. I skoro świt w kawę z fusów drugie życie tknie. W szafie trzy koszule, każda jeszcze radę da. Sandały i skarpetki też oczywiście ma. Mówią: zmień coś w życiu, on się tylko śmieje. Przecież i tak robi lepiej, a opinia innego grzeje. Bo Janusz swoje wie i to nie od wczoraj to wie. He, he! Janusz! Bo Janusz wie lepiej, Janusz zna ten świat. Jak coś się nie opłaca, to od razu poda fakt. Po co przepłacać, skoro taniej się da? I oszczędzoną dychę kurczowo trzyma. To nie jakiś żart, ani bynajmniej żaden fart, bo Janusz wie lepiej. Hej! Grill to religia, majówka to znak, że kiełbasa łączy bardziej niż czas. Piwo w ręku, w kieszeni, paragon sprzed 2 lat. Nie ma paniki, chmiel się nie psuje, udowodniony fakt. Młodzi klikają, technologie zmieniają co rok, a Janusz ma jedno, sprawdzone na tip-top. Bo Janusz to wie i to nie od wczoraj to wie. He, he! Janusz! Bo Janusz wie lepiej, Janusz zna ten trik. Bez paragonu taniej, niepotrzebny mu bnik. Promocja krzyczy, koszyk już pełen, choć tylko wyszedł na spacer w teren. To nie jakiś żart, ani bynajmniej żaden fart, bo Janusz wie lepiej. Nie hejtuj Janusza, bo prawda jest taka, że gdy wszystko padnie, on wie, gdzie jest łata. Ma śrubokręt, kabel i plan awaryjny. Świat się zmienia szybko, a on stabilny. Bo Janusz wie lepiej, Janusz zna ten świat. Może marudzi, ale nie ma u niego niepotrzebnych strat. Nie goni za modą, nie szuka oklasków i nie potrzebuje na rowery kasku. To nie jakiś żart, ani bynajmniej żaden fart, bo Janusz wie lepiej. Więc jeśli ktoś powie, to przeżytek, nie czas, Janusz tylko wzruszy ramionami, a co tam to gadka dla mas. Ściągnie koszulę, bo jest za krótka i powie: ja mam rację, nie rób ze mnie głupka. Janusz! Ani bynajmniej żaden fart, bo Janusz wie lepiej.